Power fantasy dla lesbijek, nastolatka jedząca własne zwierzątka domowe, mafijne pokojówki strzelające do ludzi oraz pies dokonujący aktów zabronionych na głównym bohaterze. To wszystko oraz wiele więcej w tym sezonie Jesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. A zaczniemy od Chainsaw Man. Walić Chainsaw Mana, mam zignorować, że ten pies stosuje wymuszone stosunki miłosne na głównym bohaterze? On to robi więcej niż raz? Zaczniemy od Rena i Flips, bo... E... <laughs> Te show zaczyna się od najbardziej schematycznego haremu, jaki był. Dziewczyna wpadająca na bohatera i upadająca w dziwnej pozycji. Mamy, mamy razy dwa, razy trzy, cztery, tsundere i inne klisze, archetypy są. Scena wyznania miłości bez majtek jest. I wtedy epizod się kończy, a ja czuję, że zmarnowałem dwadzieścia minut swojego życia na tą tandetę. A przynajmniej tak myślałem. Od razu po wyłączeniu tego epizodu miałem takie czekaj, czekaj, wyznanie miłości w pierwszym epizodzie i czemu ta dziewczyna oddaje vibe głównej bohaterki? Przecież to harem. Dlaczego te wszystkie stereotypy dają wrażenie, jakby ktoś miał ich listę i je odhaczał? W pierwszym miejscu, dlaczego znajdujemy się w przyszłości? Na cholerę futuryzm w tanim haremie? Przecież to wyłącznie marnowanie czasu i pieniędzy.
名前なんだっけ？おいおい。
Dlaczego główny bohater zapytał swojego najlepszego przyjaciela, jak się nazywa? To, to nie była tania ekspozycja, tylko tak na serio? Przyznam, że jeszcze nikt nigdy mi nie próbował tak zdekonstruować haremu. Jest to nawet okej. Dosłownie wyłączyłem pierwszy odcinek, coś kliknęło i rozpoczęła się seria kwestionowania własnej psychiki. Definitywnie najlepszy początek tego sezonu. Yy, nie, nie żartuję, podobało mi się bardziej od Chainsaw Man. O tak, na YouTubie nie można pokazywać dużo krwi, bo się obrażą, że gore wrzucam skurwys. Pierwszy epizod był fajny, to wszystko w sensie pięknie to wygląda. No teraz to MAPPA się po prostu flexuje, ile ich pracowników zmarło z przepracowania. Wprowadzenie do świata z demonami i biednym głównym bohaterem, który chce po prostu zaliczyć dziewczynę, też jest super. Ale właśnie to Denji na razie jest moim głównym problemem. Nie cierpię takich dobrych chłopców po operacji wycięcia mózgu. Absolutnie nienawidzę, jak bohater jest prosty jak cep. Jakim cudem takie puste głowy mają być relatable? Jak mam sympatyzować z kimś, kto jest po prostu tępy? Wow, narcyzm przeze mnie dzisiaj przemawia, czyż nie? Z przyjemnością zobaczę, gdzie to pójdzie, bo pójdzie pewnie w czystą dziesiątkę. Ale pierwszy epizod drastycznie obniżył mój hype co do tego show. dziewięć na dziesięć.
Powstańcie, bo oto nadchodzi mistrz opychania zabawek dla dzieci starym hopom. Gundam! Tym razem seria powraca bardziej woke niż kiedykolwiek, aby pokazać, że dziewczyny też mogą lubić duże roboty, niszczyć duże roboty i przypadkowo spotkać dziewczyny swoich marzeń.
そして私の婚約者の証でもあるわ。
W sensie, że co, power fantasy, tylko że dla lesbijek? Jest to pierwszy Gundam z żeńską główną bohaterką i lesbijkami na przodzie. Bardzo dobrze, myślę, że główni fani Gundama, czyli bawiący się figurkami dziadkowie, będą mieli dużo edukacyjnego materiału. Muzyka jest świetna, animacja dynamiczna, a postacie interesujące. Śmieję się trochę, że jest to power fantasy, ale tego nawet nie za bardzo to czuć. Idźcie obejrzeć, całkiem dobre, polityczne, lesbijskie power fantasy o dużych robotach. Polecam.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me.
Jesus. <clears throat> W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na ekrany telewizyjne wchodzi show, które zmieni całą anime społeczność. Zdefiniuje i spopularyzuje jeden z najbardziej rozpoznawalnych schematów. Urusei Yatsura wprowadzi waifu.
あんまりそわそわしないで。
Miyazaki go nienawidzi, jednym sposobem zniszczył anime społeczność. Sprawdź, jak czterdzieści lat później dostaniemy jednak dość fajny remake.
ダーリン、また浮気したっちゃねー。
Więc na ziemię przyjeżdżają e, kosmici pod postacią Lul. Sraty, pierdaty, e, obiecuje ożenić się z tym gościem, który jest spermiarzem i reszta komedii. Naprawdę lubię to show. Wiecie, jak Mushoku Tensei spopularyzowało wszystkie stereotypy isekai, aby później, mimo tego, że żygaliśmy tymi stereotypami, wyjść jak najbardziej prawdziwie i lepiej niż te swoje tanie podróbki. Tutaj mamy identyczną sytuację. To show to nie krzywy fanserwis, a wręcz ma ręce i nogi w swoim luźnym komediowym szaleństwie. Główny bohater, choć jest spermiarzem, nie jest wydmuszką, którą należy wypełnić własną osobą, a jest własną osobą z wadami i pozytywami. Miyazaki może nienawidzi Lam, Ramlu za bycie babcią wszystkich waifu, ale wciąż ma wspomniane ręce i nogi. To samo dotyczy świata i to, jak reaguje na działania naszych bohaterów. Nie, one w sumie nie mają, to nie ma sensu, po prostu nie jestem przyzwyczajony, że ktoś się tym przejmuje. Większość produkcji ma to trochę w dupie, w reakcję świata na działania bohaterów. Araragi, Okabe i reszta paczki ma naprawdę wysokiej jakości animację, która jednak czerpie ze swoich starych korzeni. O P i ending są jednymi z najlepszych, polecam serdecznie. Czekaj, nie, nie są najlepsze? Co, co, co może być lepsze od I O?
Jezu, Spy x Family to w ogóle inne uniwersum. No ale wiecie co, ja już się naopowiadałem w sumie o tym show tak z dziesięć razy. Spy x Family dziesięć na dziesięć, dalej.
私がアカウントなんて持ったら。
Komedia sezonu, gwiazdka anime sezonu, Bocchi the Rock, dziękuję bardzo, do widzenia. O, ale Bułka, Chainsaw Man jest lepszy. Shut up! Bocchi the Rock nie jest po prostu dobrą komedią. Historia opowiada o dziewczynie, która czeka, aż ktoś do niej zagada, zamiast sama zagadać. I powiecie, o, ale to już takie było jak Hitori Bocchi. Shut up! Znaczy w sumie widzę, z czego to wynika, w sensie pan z imienia jest taki sam.
一人。一人ぼっち。ぼっちちゃんは？
Ale jest to porównywanie animacji Chainsaw Mana z Ex-Armą, co jest kompletnie nie ta sama półka w ogóle. Głównie wynika to z tego, jak absurdalnie dopracowane jest to show. A no i jeszcze...
昨日も現実逃避して動画ごじかんも編集してしまったし。よし。
Pff, który youtuber podpowiada autorowi, przestańcie mnie atakować osobiście? Relatable podskakuje do niebezpiecznych poziomów nie tylko dla youtuberów, a dla całej reszty introwertycznej oraz muzycznej części świata.
登録者数さんまん超えてる。
Uff, jest już trochę inaczej. Przynajmniej ona odnosi jakieś sukcesy. Jednak zostawmy to, jak ten animec łączy się z tobą na duchowym poziomie, bo połączy twoje sensory wzrokowe z ekstazą. Animacja nie jest po prostu ładna czy świetna, jest kreatywna. Masz taki prosty R G B efekt, który jest podkręcony do komedyjnej perfekcji. Autentycznie najlepsze anime w tym sezonie. Chainsaw Man nawet nie ma podjazdu. Co ja mam z tym Chainsaw Manem? W sensie, czy, czy to już jest moment, że staje się tym pretensjonalnym anime fanem, nie lubiącym wszystkiego, co popularne? W sensie u mnie na drugim miejscu też nie ma Chainsaw Mana, tylko jest...
Do it yourself ですよね。うんうん。
W tym epizodzie anime licealistek robiących rzeczy mamy D I Y.
Do it yourself.
Łapiecie, bo jej imię to Yourselfu, your... Do it your... Ja pierdzielę, jaki obrzydliwy pan. Wiecie co, w tym momencie myślę, że anime osiągnęło swoją ostateczną formę. Anime licealistki robiące rzeczy. Camping, siłownia, zabijanie, a tym razem mamy anime nastolatki robiące podstawowe artykuły domowe oraz drobne naprawy.
Do it yourself.
Absolutnie zajebiste.
ミートも気持ちいい。
Nazwałeś swoją świnkę Mit? O nie! O nie! Dobra, świnka to moja ulubiona część całkiem dobrej rutyny komediowej, ale główny vibe tego show to radość z tworzenia. Trochę tak jakby już dzisiaj pojawiający się drugi raz Miyazaki, on na każdym swoim filmie krzyczał: no powróć, powróć na wieś, e, uznaj nowoczesny świat za płytki oraz fałszywy. Tak i D I Y szuka powrotu do korzeni poprzez robienie rzeczy z uśmiechem na twarzy. Nie jest tak żwawy do krytyki nowoczesności jak Miyazaki, ale też ma przemyślenia, że w wyścigu szczurów czasami warto się zatrzymać i zbudować se ławeczkę. Często przychodzą w tym programie takie momenty, że masz prawo zapytać: Bułka, co ja właściwie oglądam? A ja mam ci prawo odpowiedzieć, że nie mam zielonego pojęcia. Okej, próbując pojąć Akiba Maid War, zaczniemy od odnotowania istnienia najbardziej cringe'owej instytucji na świecie. Ordo Jur, przybytki restauracjopodobne w Japonii, w których zamiast kelnerów znajdziemy dziewczyny ubrane w strój pokojówki z ery wiktoriańskiej, grające anime charaktery. E, czy wizyta u nich powoduje przewrót żołądka z powodu zażenowania? Tak. Czy oglądanie tego animca powoduje podobne uczucia? Nie. Show jest w pełni samoświadomy swoich kwestionowalnych korzeni i używa tego jako przewagi, co chwila porównując cringe'owe obrazki z wykreowanym e, mafijnym światem pokojówek. Autorzy wręcz się z tego napieprzają, wybierając jak najbardziej skrajne schematy typowego filmu o mafiozach. Postacie lubią też czasami skoczyć w bardziej edge'owe, mroczne tony, co dobrze temu show robi. Choć oczywiście nie jest to taki duży edge jak ten wabik na wieloryby.
何も思い出せない。
Holy shit! Dokta! Holy shit! Dokta to kobieta! Okej, moi fellow doktorzy, wygląda na to, że wszystkie nasze pieniążki wywalone w grze mobilnej zwanej Arknights zostały dobrze spożytkowane. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to już tłumaczę. Prosta fabuła opierająca się wokół organizacji, która stara się znaleźć lek na covida, który jakimś cudem stał się paliwem lepszym niż atom. Animacja nie dość, że wygląda zajebiście, to jeszcze Amia jest cringe'owa jak pamiętam. Poza główną bohaterką fabuła i atmosfera jest całkiem dobitna. W sensie nie pamiętam, aby Amia chowała dziecięcych cywilów w pierwszym epizodzie, to, to, to chyba nie było w nowelce. Nie chodzi tylko tu jednak o drobne zmiany. Cała audiowizualna zabawa jest ciekawa w tych chłodnych realiach świata pogrążonego w konflikcie, walczącym o wpływy surowca i przeciwko opresji. Uwierzcie mi na słowo, że wszelkie nawiązania do chińskich protestujących są przypadkowe, to, że musimy ich zniszczyć, jest też przypadkowe. Na placu Czegoś się nic nie wydarzyło, Katyń to wina Niemców, wcale nie jestem na cringe'owych, komunistycznych forach i dlaczego ludzie mnie w komentarzach wyzywają od czołgów. Więc tak, to jest dobry sezon, nie mam dzisiaj żadnego segwaya do patronów. Chociaż mógłbym powiedzieć, że potrafią się obronić przed he, gwałtownym atakiem psa, jednak się powstrzymam. Do zobaczenia za tydzień, Mango.